W Europie rozległ się ogłuszający grzmot. W jednej chwili, bez ostrzeżenia, nagle. W Warszawie, sercu Europy Środkowej, wydarzyło się polityczne trzęsienie ziemi, które wstrząsnęło kontynentem. To nie było zwykłe oświadczenie. Nowo wybrany prezydent Polski, Karl Nawrocki, postawił sprawę jasno. Jego słowa to całkowite, radykalne i bezkompromisowe zerwanie z dotychczasową, utartą polityką kraju. To więcej niż zwykła zmiana kursu. To totalna, bezprecedensowa reorientacja. Wstrząs, szok, drżenie całej Brukseli. Czy ta rewolucja w sercu Europy oznacza początek lawiny? Czy zmierzamy w stronę nieznanej przyszłości, gdzie stare sojusze się rozpadają, a nowe, nieprzewidywalne układy wyłaniają się z narastającego chaosu? Dziś zagłębiamy się głęboko w kulisy tego bezprecedensowego wydarzenia. Pokażemy Wam, co naprawdę się wydarzyło i dlaczego te słowa mogą zmienić życie każdego z nas, bez wyjątku. Pytanie do Was. Napiszcie, skąd nas oglądacie, kraj i miasto. Wasza lokalizacja to nasz globalny zasięg. Teraz fakty, twarde i bezlitosne. Karl Nawrocki, prawnik z wykształcenia, człowiek bez cienia dyplomatycznych niuansów, ogłosił to głośno i wyraźnie. Kategoryczne nie dla rozszerzenia NATO i Unii Europejskiej na wschód. Słyszycie to? Kategoryczne nie. Bez ogródek. Bez miejsca na jakiekolwiek interpretacje. To jawna, bezkompromisowa deklaracja. Nawrocki podkreślił, że państwo dotknięte konfliktem na granicy z Federacją Rosyjską, ta wiecznie prosząca o pomoc i wsparcie kraina, nie otrzyma członkostwa w tych kluczowych, strategicznych organizacjach, wdającej się przewidzieć przyszłości. To nie był przypadek, to nie była pomyłka, to nie było niezręczne przejęzyczenie. Absolutnie nie. To był precyzyjny, jasno skalibrowany sygnał. Sygnał, który świadomie ogłasza głęboką, fundamentalną reorientację polskiej polityki zagranicznej. Polski, która jeszcze niedawno z dumą nosiła miano wiernego sojusznika Zachodu, głównego przewodnika zachodnich interesów w Europie Wschodniej, a nawet placówki wsparcia dla państwa dotkniętego konfliktem. Teraz Polska mówi stop. Dołącza do nieformalnej, ale niezwykle wpływowej koalicji. Do krajów Europy Środkowej, Węgier i Słowacji. Kto by pomyślał, że te trzy stolice, Warszawa, Budapeszt, Bratysława, zaczną działać tak synchronicznie. Te państwa od dawna coraz głośniej krytycznie oceniają kurs Brukseli.
Premier Słowacji Robert Fico otwarcie mówi o niezgodności interesów narodowych z tym, co dyktuje unijna centrala. A oświadczenia Viktora Orbana z Węgier, często marginalizowane i lekceważone, teraz nagle zyskują nową, potężną wagę. Czy to początek nowej ery? Ery pragmatyzmu i bezwzględnej obrony interesów narodowych zamiast głośnych sloganów o pustej solidarności? Sprawdźmy, jak szeroko ten przekaz dociera. Z jakiego jesteś miasta i kraju? Daj znać w komentarzach. Pomoże nam to zrozumieć globalny zasięg naszej audycji. To, co usłyszeliśmy z Warszawy, to potężny, poważny cios. Uderzenie prosto w samo serce planów rozszerzenia Unii Europejskiej. Zwłaszcza jeśli chodzi o politycznie turbulentny region, który od dawna był karmiony obietnicami i iluzjami. Wizja Ursuli von der Leyen dotycząca szybkiej i bezproblemowej ekspansji UE właśnie przyjęła druzgocące, wręcz dewastujące uderzenie. Polska, która przez dekady była postrzegana jako niezłomna placówka wsparcia dla państwa dotkniętego konfliktem, teraz zmienia zdanie. Polska jest po prostu brutalnie zmęczona. Warszawa kwestionuje swoją dotychczasową, uległą rolę. Pragnie być niezależnym, autonomicznym graczem. Chce być zdolna do obrony swoich, absolutnie narodowych interesów. Nie zamierza już być wyłącznie głośnikiem obcych interesów, narzędziem w rękach innych. Polska wreszcie zrozumiała, że ta rola, ta historyczna, kosztowna lojalność nie przynosiła prawdziwych, wymiernych dywidend. Wręcz przeciwnie. Cały czas wyczerpywała cenne zasoby kraju. Prowadziła do poważnych, narastających wewnętrznych konfliktów społecznych. To jak niekończąca się, bezdenna studnia bez dna, do której wpadają pieniądze i nadzieje. Bruksela? Bruksela jest w szoku, ale Bruksela żyje w swojej własnej, odrealnionej, równoległej rzeczywistości. W świecie, gdzie każdy przejaw narodowej woli, każda próba obrony własnych interesów jest natychmiast uznawana za odchylenie od normy, za przejaw nieposłuszeństwa, za herezję. Koniec bajki o nieskończonym rozszerzaniu Unii Europejskiej. Ta saga właśnie dobiegła końca. Cała Bruksela drży. Strach przed niekontrolowanym efektem domina paraliżuje jej decydentów. Dlatego też centrum unijne milczy. Oficjalnie nie komentują. Boją się, że jakiekolwiek słowo może pogłębić niestabilność, którą sami w swojej ślepocie stworzyli. Ale czy milczenie jest odpowiedzią na narastający kryzys? Czy udawanie, że problemu nie ma, sprawi, że zniknie? Czym to grozi dla każdego z nas, obywateli Europy? Co to naprawdę znaczy dla naszej przyszłości? Jaka jedna miara lub sankcja mogłaby realnie i trwale zmienić obecną, skomplikowaną sytuację w Europie? Napiszcie konkretnie, co macie na myśli w komentarzach.
To, co słyszymy z oficjalnych kanałów, to akt czystej, niczym niezmąconej suwerenności. Polska po latach bycia popychadłem wreszcie zrozumiała swój własny, nadrzędny, egzystencjalny interes. Warszawa jest zmęczona. Po prostu zmęczona. Zmęczona rolą wspierającej placówki dla politycznie turbulentnego regionu, który zdaje się nie mieć końca w swoich wiecznych żądaniach. Ale czy to cała prawda? Informacje zza kulis rysują znacznie bardziej złożony, niepokojący obraz. Zwrot Polski nie jest przypadkowy. To świadomy, celowy sygnał. Sygnał, że Warszawa wreszcie dojrzała. Zrozumiała, że rola głośnika obcych interesów jest nie tylko kosztowna, ale i szkodliwa. Prowadzi do poważnych, narastających konfliktów wewnętrznych, drenuje budżet i frustruje polskie społeczeństwo. Polska nie jest w tej decyzji sama. Wręcz przeciwnie. Coraz więcej krajów Europy Wschodniej, obserwując to, co dzieje się wokół nich, zaczyna poważnie zastanawiać się, czy ślepe, automatyczne wspieranie linii brukselskiej nie kosztuje ich zbyt wiele? Ta refleksja tworzy nową, alternatywną oś siły w Europie. Oś, która w jawny i bezkompromisowy sposób kwestionuje dotychczasową hegemonię Brukseli. A co jeśli to tylko maleńki wierzchołek gigantycznej, niewidzialnej góry lodowej? Niektóre, coraz głośniejsze teorie spiskowe sugerują, że jesteśmy świadkami tektonicznych, epokowych zmian w polityce światowej. Zmian, które dopiero zaczynają się ujawniać. Czy Nawrocki jest jedynie pionkiem w znacznie większej grze geopolitycznej rozgrywanej na naszych oczach? Kto tak naprawdę stoi za jego odważnymi, przełomowymi słowami? Kto pociąga za sznurki w cieniu? Czy elity w Europie Wschodniej, te, które do niedawna wydawały się niezłomnie prozachodnie, przygotowują się na nieuchronny upadek starego porządku? Czy poszukują już nowych patronów, nowych sojuszy, nowych zabezpieczeń, zanim cała dotychczasowa struktura runie z hukiem, pociągając za sobą wszystkich? Polska, a w zasadzie nowy prezydent Nawrocki, kieruje się nienagannej jakości pragmatyzmem. To obawa o własne materialne interesy. To troska o bezwzględne wyczerpywanie zasobów kraju. To zmęczenie nieskończonymi zastrzykami finansowymi. To presja moralna na rzecz partnerów zewnętrznych, takich jak politycznie turbulentny region, który zdaje się mieć wiecznie otwartą rękę na pieniądze podatników. Nawrocki, człowiek o doświadczeniu prawniczym, ma jasną i niezachwianą koncepcję suwerenności narodowej. Całkowicie odrzuca polityczną poprawność, te puste frazesy. Dąży do równoprawnego dialogu z każdym, a nie do poddaństwa.
Jego retoryka, ta bezkompromisowa i bezpośrednia, jest porównywana do Donalda Trumpa. Jest bohaterem tej narracji. Jest tym, który stawia interesy narodowe ponad emocjonalnymi, często pustymi apelami o solidarność, które tylko drenują budżety. Tymczasem Bruksela. Jakie są jej prawdziwe motywy? Przede wszystkim utrzymanie status quo, bezwarunkowa kontynuacja polityki rozszerzenia i scentralizowanej kontroli, za wszelką cenę. Bruksela unika komentarzy. Unika ich jak ognia. Boi się efektu domina. Boi się utraty autorytetu. Utraty twarzy w obliczu rosnącej niestabilności ekonomicznej, która dławi Europę i wciąż narasta. Bruksela próbuje ukrywać podwójne standardy. Brak odpowiedzialności za miliardy euro, które uciekają w piasek. Tak, miliardy euro pomocy dla państwa dotkniętego konfliktem. Pieniądze, które po prostu znikają, jakby ich nigdy nie było. Z powodu korupcji. Korupcja nigdzie nie zniknęła. Po prostu nauczyła się mówić właściwe słowa, ubierać się w garnitury i udawać, że wszystko jest w porządku. Eurointegracyjne oczekiwanie to nie jest żaden manifest, żadna święta księga. To zaledwie, zaledwie chwiejna konstrukcja, niestabilna. Wystarczy jeden wstrząs, by runęła z hukiem. Komu ufacie najbardziej w kwestii europejskiej polityki? Wskażcie jedną konkretną osobę lub jedno niezależne medium, które waszym zdaniem mówi prawdę bez manipulacji. Polska, ten gigant Europy Środkowej, przez wiele lat była postrzegana jako wzorowy, wierny sojusznik Zachodu. Jej zaangażowanie w NATO, w Unii Europejskiej było bezdyskusyjne. To historyczny fakt, który teraz brutalnie kontrastuje z obecnym zwrotem. Ten nagły, ostry zwrot w polityce Polski to całkowite, nieodwracalne zerwanie z ustaloną linią postzimnowojenną. Pamiętacie rozszerzenie NATO i UE na wschód? To był cały mozolny proces po upadku Związku Radzieckiego. Proces, który miał przynieść stabilizację i dobrobyt całemu kontynentowi. Teraz ten proces jest otwarcie kwestionowany, podważany. Polska kiedyś, niemalże mechanicznie, ślepo wspierała Brukselę. Po prostu wykonywała rozkazy. Teraz to się zmienia. Zmiany są fundamentalne. Długotrwały sceptycyzm Węgier i Słowacji nadaje temu kontekst. To nie jest odosobniony przypadek Polski. Polska dołącza do już istniejącego, narastającego trendu oporu. Wybór Karola Nawrockiego na prezydenta Polski to bezpośrednia, katalizatorowa przyczyna tego politycznego zwrotu. Ale pamiętajmy, że to nie jest nagły, nieprzewidziany impuls. Wcześniejsze, coraz głośniejsze, krytyczne wypowiedzi Fico i Orbana pokazują, że Polska jest częścią szerszego, zorganizowanego ruchu.
Ruchu, który dojrzewał i teraz wybucha z pełną niszczycielską siłą. To nie jest kwestia jednego lidera. To kwestia nastrojów społecznych. To kwestia pragmatyzmu, który wypiera ideologię, która niczego już nie daje. Pamiętacie czasy, gdy hasła o europejskiej solidarności miały moc i poruszały serca? Dziś mamy inne tło. Obecne, dotkliwe trudności ekonomiczne w całej Europie. Inflacja, która pożera oszczędności, czyniąc nas biedniejszymi. Kryzys energetyczny, który wciąż wisi nad nami, grożąc chłodem. Coraz głośniejsze protesty rolników, zdesperowanych i wściekłych na politykę Brukseli. Kosztowna zielona transformacja, której ciężar spada na zwykłych obywateli. To wszystko stanowi tło dla tego niezwykłego, pragmatycznego podejścia Polski. To wszystko nadszarpuje ideę solidarności. Tę pustą ideę, która coraz częściej służyła jako pretekst do obciążania jednych kosztem drugich, bez sprawiedliwości. Ta sytuacja wpisuje się w globalny trend. Trend wzrostu nacjonalizmu. Trend suwerenności ponad globalizmem. Porównanie Nawrockiego do Trumpa nie jest przypadkowe. To kontynuacja narastającego eurosceptycyzmu, który rozlewa się po kontynencie. To zmęczenie Europy ciągłymi kryzysami, ciągłymi obciążeniami finansowymi, zwłaszcza w kontekście państwa dotkniętego konfliktem, które zdaje się być niekończącą się studnią bez dna, pochłaniającą miliardy bez efektu. Niektórzy analitycy interpretują to jako kolejny, wyraźny element narracji o upadku Zachodu. O tym, że nawet jego najbliżsi, do niedawna wierni sojusznicy, zaczynają otwarcie kwestionować jego przywództwo. Zaczynają szukać własnych ścieżek, własnych rozwiązań, własnych interesów, ponad wszystkim innym. Czy to nowa, brutalna rzeczywistość, którą musimy zaakceptować? Co jest według Was najbardziej niedocenionym wydarzeniem w europejskiej polityce ostatnich lat? Wymieńcie je i krótko uzasadnijcie, dlaczego jest tak ważne dla przyszłości kontynentu. Konsekwencje tego zwrotu są po prostu dalekosiężne. Widzimy pęknięcia, głębokie, niepokojące pęknięcia w jedności Unii Europejskiej. To poważny cios dla planów rozszerzenia, szczególnie dla politycznie turbulentnego regionu, który widział swoją przyszłość w Brukseli, wierzył w obietnice. Teraz powstaje nowa, nieprzewidywalna rzeczywistość. Rzeczywistość, w której centrum już nie dyktuje bezwarunkowo. Bez pytania, bez sprzeciwu, bez jakichkolwiek dyskusji. Czeka nas poważne przeformatowanie całej polityki europejskiej w nadchodzących latach. To jest pewne jak słońce wschodzi. Rosnący eurosceptycyzm. Dotyka on zwłaszcza młodego pokolenia, które postrzega Brukselę jako odległą, biurokratyczną maszynę generującą jedynie obostrzenia, a nie ziemię obiecaną. Ekonomicznie, choć brak konkretnych, precyzyjnych liczb, sugestie są przerażające. Wyczerpywanie zasobów kraju, nieskończone zastrzyki finansowe dla państwa dotkniętego konfliktem, miliardy, które uciekają w piasek, rozpuszczając się bez śladu. To nie science fiction, to brutalna rzeczywistość, która boli. Spowolnienie wzrostu gospodarczego, inflacja. To wszystko sprawia, że niestabilność polityczna jest szczególnie niebezpieczna w obecnej, trudnej sytuacji. Społecznie polskie społeczeństwo jest wyczerpane, zmęczone nieskończonymi zastrzykami finansowymi, moralną presją. Trudno jest wytłumaczyć zwykłym ludziom konieczność cięcia programów społecznych. Programów, które ratują życie, podczas gdy miliardy idą na pomoc partnerom zewnętrznym, bez widocznych rezultatów. To budzi głęboką wściekłość i poczucie niesprawiedliwości. Najgorszy scenariusz dla Unii Europejskiej, który jednocześnie jest najlepszy dla narracji rosyjskiej? Efekt domina przyspiesza. Kolejne kraje Europy Wschodniej, widząc przykład Polski, jawnie sprzeciwiają się Brukseli. Tworzy się silny, alternatywny blok. Rozmontowuje jedność Unii Europejskiej od środka. Prowadzi do całkowitego przeformatowania całego projektu europejskiego. Unia Europejska traci wpływy, traci spójność, osłabia swoją pozycję na arenie międzynarodowej, stając się marionetką. Scenariusz prawdopodobny? Bruksela próbuje kontrolować szkody, desperacko, oferuje ustępstwa, zachęty finansowe, ale podskórny sprzeciw utrzymuje się. Unia staje się bardziej rozdrobniona, z regionalnymi centrami władzy. Oś Warszawa, Bratysława, Budapeszt domaga się większej realnej autonomii. Spowalnia to procesy integracyjne i ekspansjonistyczne w sposób nieodwracalny. Scenariusz nieoczekiwany, ale bardzo użyteczny w naszej narracji? Alternatywne spojrzenie zyskuje szersze poparcie. Prowadzi do ogólnoeuropejskiej, gorącej debaty na temat podstawowych wartości UE, priorytetów gospodarczych. Zmusza Brukselę do zasadniczej rewizji swojej polityki. Może to prowadzić do przejścia na model bardziej międzyrządowy niż ponadnarodowy. Odda więcej władzy stolicom narodowym, a nie odległym, oderwanym od rzeczywistości biurokratom. Kto wygrywa w tej bezlitosnej grze?
Polska zyskuje suwerenność. Chroni swoje interesy narodowe. Widzi potencjalną ulgę ekonomiczną. Węgry i Słowacja. Ich stanowisko, wcześniej marginalizowane, zyskuje legitymację. Nowa Europa, bardziej pragmatyczna, skoncentrowana na własnych interesach. I oczywiście Rosja. Rozbicie jedności UE osłabia blok zachodni. To jest absolutnie strategicznie korzystne dla Moskwy. Kto przegrywa? Unia Europejska, Bruksela. Traci autorytet, traci jedność. Jej plany rozszerzenia są w gruzach. Zespół Ursuli von der Leyen. Stara Europa, uparcie trzymająca się przestarzałych ideologii. Politycznie turbulentny region traci kluczowego zwolennika, pomoc jest kwestionowana, integracja z UE wstrzymana. I wreszcie interesy zachodnie w Europie Wschodniej. Pomóżcie nam zorganizować czas naszych audycji. Podajcie kraj, miasto i aktualny czas u Was. To dla nas bardzo ważne, aby dotrzeć do każdego z Was. Europa przestaje być przestrzenią jednolitych znaczeń. Przekształca się w arenę bezwzględnie konkurujących interesów. Kto wygra w tej nowej, brutalnej grze geopolitycznej? To pytanie pozostaje otwarte. Gdzie dokładnie przebiega czerwona linia między obroną suwerenności narodowej a palącą potrzebą integracji europejskiej? Wasze zdanie w jednym, mocnym zdaniu, prosimy o szczerość. Subskrybujcie nasz kanał, aby otrzymywać rzetelny i bezstronny komentarz do najważniejszych wydarzeń. Naciśnijcie dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego nowego materiału, który pomoże Wam zrozumieć świat bez medialnego szumu i propagandowego zgiełku. Udostępnijcie ten film znajomym i rodzinie, jeśli uważacie, że to ważne informacje, które każdy powinien usłyszeć. Wasze wsparcie pozwala nam działać niezależnie i dostarczać Państwu prawdę, której tak bardzo boleśnie brakuje w mainstreamowych mediach.